Dzień dobry, witajcie na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam Was na filmik, jak zrobić zajączka z aksamitu bez igły i nici. Powiem Wam, że to jest bardzo ładny aksamit. Mam z niego zrobiony taki organizer na ścianę w złotej ramce. Może kiedyś też Wam pokażę, jak takie coś się robi. I to jest ten magiczny klej Magic. Uwielbiam ten klej. Bardzo dużo dekoracji robię tym klejem i jest bardzo mocny do klejenia materiału tak samo. I tutaj wycięłam sobie taki szablon z internetu, wydrukowałam szablon zajączka, wycięłam go i teraz odrysuję sobie większy niż jest ten szablon. Tą postać tego zajączka będzie większy troszeczkę, bo i tak będzie się go sklejać na rantach, a poza tym mm, trzeba jeszcze ten materiał wyrównać, więc przy tym jak będziemy to wszystko równać, to i tak obcinamy troszeczkę i gabarytowo nam się później robi zajączek taki docelowy. Więc y, warto sobie wziąć taki zapas na ewentualne poprawki, żeby tak elegancko bardziej sobie dociąć. Ja zachęcam Was do subskrypcji, jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje kanału. Bardzo dużo inspiracji, dużo dekoracji, które sama robię, dużo pomysłów. Chciałabym Wam przekazać jak najwięcej, aby tylko czas pozwolił. Ja bardzo lubię takie proste dekoracje, które nie wymagają specjalnych zdolności plastycznych ani manualnych od nas. Zobaczcie, ten królik też. Ja nie przypięłam go nawet szpilkami. Nie szyję, nie przypięłam go szpilkami i też mi wyszedł krzywo. I stąd ten zapas. Zobaczcie, ja sobie później go równam i mam dwa takie same zajączki. I teraz na rancikach tym klejem sklejam jeden aksamit do drugiego i będę później wypełniać watką. I naprawdę ten klej bardzo mocno trzyma. Jeżeli chcecie, możecie sobie zostawić takiego zajączka na noc i tak jest najlepiej. Zostawić go na noc, można przykryć, przyłożyć jakąś ciężką książkę na niego i wtedy będzie bardziej dociśnięty, jak to się mówi. O, i tutaj sobie też wyrównuję, bo mi jednak pod spodem ten materiał gdzieś zjechał, ale to się nie przejmujcie, naprawdę. Jest ten zapas, te zajączki wychodzą naprawdę świetne, więc nie ma co się martwić, nawet jeżeli ktoś szyć nie umie. I zobaczcie, tutaj już mam zajączka, który został sklejony, przyciśnięty książką i następnego dnia, proszę bardzo, i on się bardzo mocno trzyma, ten klej.
I teraz upycham i najpierw do uszek, bo uszka są najdalej, więc staram się tam palcem tą watkę tak popchać, żeby ładnie wypełnić. I teraz to już zostało nam wypełnienie tego zajączka. Także jest to bardzo prosta dekoracja i szybka dekoracja, wierzcie mi, bo mm, łatwo się to robi i nie ma tutaj nic skomplikowanego. Tak samo można robić jajka. Wyciąć sobie, narysować sobie taki owalny kształt jajka. Jest to bardzo fajna propozycja do y, zrobienia dekoracji razem z dzieckiem, bo naprawdę klejem można tylko posmarować i tyle. I watką. I teraz mam kawałek brzozowego patyczka i sobie już watki tutaj dokładam, żeby ładny kształt mi się utrzymał i sklejam w zasadzie klejem. I zajączek gotowy. I teraz czy tego zajączka dodamy do bukietu kwiatów, bo bardzo ładnie by też wciśnięty w doniczkę wyglądał. Może ja też tak zrobię. Na razie Wam pokażę, bo mam taką maleńką doniczkę, która jest pusta i zaraz zobaczycie, jak ja to zrobiłam. I wypełniłam tą doniczkę. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to też rośnie w ogródkach, bo ja tą roślinę kupiłam chyba w zeszłym roku i miałam w tych swoich takich wszystkich rzeczach, które używam do różnych dekoracji, to zaraz zobaczycie. O, i zaraz sięgnę. O takie coś. I nie wiem, jak to się nazywa. Nie sprawdziłam też przed filmem. I ja mam to z zeszłego roku. I sobie ukruszyłam kawałek, żeby mi się tutaj ten zajączek trzymał. Jest to malutka, malutka doniczka. Kiedyś chyba w Ikei kupiłam. Były takie trzy na podstawce białe, ja je na srebrno pomalowałam, bo do, do czegoś potrzebowałam. Pamiętam, do jakiejś dekoracji. O, i zajączek jest. I postanowiłam jeszcze, żeby go wykończyć, to zawiesiłam mu na szyi wstążkę. Mam nadzieję, że zajączek Wam się podobał. Ja Wam za dzisiaj bardzo gorąco dziękuję i zapraszam po więcej pomysłów na stronę Domowe Pasje Anki. Dziękuję, pa pa.